Słońce przebiło.
Teraz to jest od razu inaczej, panie.
No i no. Zawiedzą.
Powiedz, Jasiu, co wymyśliłeś?
Idziemy na zdrowie.
I co będziemy robić?
Moczyć nogi.
No ekstra, to idziemy.
A towarzyszka?
Może go pogłaskać, to jest przyjazny piesek. Jest bardzo przyjazny piesek, widzisz?
Nie. Winy.
Kochany. Idziemy, papa. A tu kolejny. Oła, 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 monioła, moniomu, moniomu, moniomu,
Jest wyjść.
Pa, pa, pa.
Wygląda jak
Ten to jest miś grizzly.
chory.
Tam są trzy owieczki, wchodzą do domku, proszę bardzo, jedna za drugą. Hopla. I myśmy tego nie pokazali, ale ja wczoraj tutaj z tym młodzieńcem zaganialiśmy owce, prawda? Czym zaganialiśmy owce?
Chlebem.
No, mieliśmy chleb, trzymaliśmy chlebek w ręce i one po prostu wszystkie za tym chlebkiem.
No, ale raz jak szliśmy z nimi, to tak właśnie skoczył na okno.
No jedna skoczyła, nie? Na taką panią normalnie, tymi kopytami tak ją prawie przygniotła.
No, no. Myślałam, że w kartonie coś jest dla niej.
Takie to są łakomczuchy.
Tak, podanie do pana było też ja.
No, ale fajnie się zagania owieczki.
No.
Super przygoda to była, prawda?
No. A jakby a dzisiaj ostatni dzień mój. Słońce przebiło. A tam jest... Ej! Geralt, patrz co mi zrobił.
Jak było, Jasiu?
Fajne.
Wdecha się moczy stopy w zimnym
Mhm.
źródełku.
Ty?
Tam gadamy. Tak?
B. No. No.
Idź.
Tutaj są trzy czarne koty chyba.
No. Idź już. Ale tą, którą głoską psa. Aż
I gdzie zaganialiśmy, Jasiu, te owce?
tutaj.
Tu właśnie, o, gdzieś uciekły. Stąd.
Było fajnie.
Są tam, zobacz wyżej.
<laughs> Teraz. Jedna się tylko spojrzała. B. Druga. Jecie do nas? B. B. Owieczko. Chodź się na nas. Chodź. B. W stronę? Jestem drogą. Dlatego one są za chlebkiem by się powróciły.
Chodź, chodź. Za chlebkiem to na pewno. Tutaj niestety Małysz zgubił nartę. My tam sobie dzisiaj też przechodziliśmy i pokażemy to jeszcze raz później. I teraz jest. Babcia!
Co?